Tu ja mówię. Kazimierz Pawlak z Polski. Słyszy mnie? Shirley? Zawiadamiam, że jutro pogrzeb jej ojca, Johna.
I zaraz wracamy do kraju.
Nadzieję,
Hej, witajcie wszyscy z tej strony Tenkai, a to jest drugi już odcinek Zagrajmy w Thief Deadly Shadows. Pierwsza dobra wiadomość jest taka, tadam, że wszystko już jest po polsku. Udało mi się uruchomić moją... Nie, to nie jest edycja kolekcjonerska, tylko to jest antologia Thiefa, tak. Więc wszystko mamy ładnie, pięknie po polsku, nie będę się musiał męczyć, żeby tłumaczyć tym, którzy nie rozumieją. Dobra. Skończyliśmy na tym, że nasz drogi Lord Julian ruszył stąd swoje tłuste dupsko, no i niestety nie ma go w pokoju. Tak więc musimy się dowiedzieć, dokąd poszedł. Ho, ho, ho. Chodź, Thief, pędzimy. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem w ostatnim odcinku. Postaram się teraz wszystko robić nieco szybciej. Dobra, strzałka, czyli czytamy. <clears throat> Mój przyjacielu, szlachetny lordzie Julianie. To było głupie, wiem. <laughs> Spotkamy się wieczorem w komnacie Lancastera. Ufam, że jesteś świadomy wiążącego się z tym ryzyka i masz hojną rękę. Co to znaczy? Morris Kucharz.
His lordship has gone for a walk. Can't have gone far.
No na pewno nie. No właśnie, czyli nasz cel został odwołany i się pojawił nowy. Znajdź lorda Juliana w komnacie Lancastera i ukradnij mu jego jedwabną sakwę. Tutaj są jeszcze notatki i ograniczenia. Ograniczenia pewnie będą nam mówić, czy nie wiem, coś tam stoi na drodze, czy takie tam. Nie sądzę, żeby to, że Lord Julian gdzieś sobie poszedł, było ograniczeniem. Zresztą zobaczymy później, prawda? Okej. Ukradliśmy jego piękny świecznik. <laughs> Let's go. Lordzie Julianie, nadchodzę. A, to już było. Czyli nie, nie wszystko, co znajdę, jest użyteczne. Rzeczy, które Thief może ukraść, zazwyczaj się świecą. Znaczy, cały czas się świecą. On, wiecie, on, mówiłem już, że jest magiczny. Potrafi brać przedmioty wzrokiem. Patrzcie. osiemdziesiąt siedem procent. Czyli całkiem nieźle. Dobra. No i są te komnaty. Wejdźmy w tryb skradania się.
Więc tak, kroki pokazują nam, żeby iść na dół. A co jest tutaj? Czyżby coś tu coś schował? Co ja powiedziałem? Czyżby coś tu ktoś schował, tak? Tak powiedziałem, nie powiedziałem tak? Czemu ja panikuję? Dobra, nie. Aha, czyli nasz Lord Julian jest tutaj. Siedzi w pobliżu kominka i prowadzi z kimś rozmowę. Jego sakwa znajduje się tuż obok. Zakradnij się i zabierz sakiewkę, nie dopuszczając do tego, żeby ktokolwiek cię usłyszał czy zauważył. Gdy już będziesz miał zdobycz, skieruj się w stronę kuchni. Trzymaj się cienia, stawiaj kroki bezszelestnie i przemieszczaj się tylko wtedy, gdy przeciwnicy nie patrzą w twoją stronę. Obserwuj klejnot światła i w razie potrzeby skorzystaj z tole-, ze swojego wyposażenia. Jeśli zaczniecie szukać strażnik, oddal się od niego, zachowując największą ostrożność. No to czyli robimy staw złodzieja. No to jednak musimy zejść na dół. Czy coś się laguje? Dobra, nieważne. Lecimy.
Five picked men.
My lord.
Five picked men with me, and we cut our way through.
He's your cousin, my lord.
I won the bet. My shaft was closer by a thumb's width. The bloodline opal should rightfully be mine.
O, coś ciekawego.
If I may, my lord, I can help you. I know the castle.
Well, you're a cook. What could you know?
Every evening after sunset, the supply wagon comes through that gate and into the courtyard, and no one looks twice.
Out of the way, peasant.
Arrange for your men to be inside one evening.
And then we cut our way through. Five good men against twenty, and my accursed cousin.
Ohoho.
My lord, listen. There is a passage leading into the castle from the courtyard. I can open it for you when you give me the signal. The torch in the lion's head sconce. You must put it out.
The lion's head torch. Yes. And when I reach the vault and hold the bloodline opal, I will take my place as head of the family.
No, ha, ha, ha.
Lady Elizabeth will be waiting. Even now she'll be flattering him, giving me time to enter.
No, czyli mamy małe sprzeczki rodzinne.
Only the medallion is the only key, my lord.
To najlepsza okazja dla złodzieja.
You must keep hold of it.
Aha.
You forget Lord Ember has another. I hear he guards it with his life.
O.
My lord, I wish only for peace in the household.
Oczywiście, oczywiście.
Coming through.
The opal is mine. I won that bet, Morris. I won it.
I won. To ciekawe, ciekawe. Na pewno to wykorzystamy. Okej, trzeba się zakraść niezauważonym.
Się przyda użyć wodnej strzały.
I told them, but no. They had to do it their own way. Would have saved them a lot of trouble, a lot. If they'd just listened to me in the first place.
Nie zbliżaj się. Nic nie zauważam. Mamy ją. Dobra, teraz przekraść się obok strażnika. Dawaj, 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 dawaj. Przeciąga się, to nasza szansa. Co to? Aha! Dobra, mamy wszystkie łupy, wynosimy się stąd. Paszczeniaczki. Czasem nawet najbardziej ostrożny złodziej zostanie osaczony.
Someone's there. You picked the wrong guard to mess with.
Zawsze możesz stanąć do walki, gdy do tego dojdzie, ale zazwyczaj bezpieczniejszym rozwiązaniem jest podjęcie próby ucieczki. Staraj się rzucać granaty błyskowe i uciekać, gdy przeciwnicy będą oślepieni. Naciśnij F jeden, żeby wybrać granat błyskowy i I, żeby go rzucić. Możesz ponadto wykorzystać sztylet do walki z wrogiem. Tak czy inaczej, zmierzaj w stronę drzwi prowadzących na zewnątrz. Dobra, co robimy, co robimy? Użyjemy granatu błyskowego. Jesteśmy złodziejami, nie mordercami. Chociaż to nie znaczy, że nigdy nikogo nie zabijemy. Ale bądź, bądźmy dla nich mili. To jest w końcu tutorial. Uwaga. Ok, F jeden i I. Cześć, gościu. Pau! Szybko, szybko, szybko. Otwórz. Bye, bye. No, to już jest koniec.
Close one, but I've still got the goods.
Ha, ha, ha. Zaraz ukończę misję. Kontynuować oczywiście. No więc na razie to tyle. Co, co będzie w następnym odcinku? Dowiecie się niedługo. Do zobaczenia.